W mitologii mezopotamskiej ogólne określenie wielkich bogów jako dzieci boga Anu, zrodzonych w początkowym okresie tworzenia wszechświata, zamieszkujących niebo i ziemię. Anunnaki to rasa stworzeń żyjących w innym wymiarze. Co kilka tysięcy lat podczas wydarzenia zwanego Nibiru, bariera pomiędzy ich światem a ziemią słabnie i umożliwia to Anunnakim odwiedzanie Ziemi. Niektóre Anunnaki są dobre i pomagają ludziom, zaś niektóre są złe. W Scoobym Doo okazuje się, że sarkofag zakopany pod kryształowym zdrojem zawiera największe zło Anunnaki. Anunnaki nie mają postaci fizycznych, więc muszą zamieszkiwać ciała różnych zwierząt, będąc w ten sposób odpowiedzialni za postacie mitologiczne, takie jak między innymi egipscy bogowie, chiński król małp i Azteki. W serialu okazuje się, że zwierzęta, które potrafią mówić, są Anunnaki, a to oznacza, że Scooby-Doo jest jednym z nich. Postacie będące potomkami Anunnaki żyją dłużej niż normalne zwierzęta i mają większą inteligencję niż ludzie. Jednak kiedy Anunnaki ginie, zostaje automatycznie usunięta z pamięci, a pamiętają o nich tylko inne Anunnaki i ich bliscy. Cześć, ja jestem Tomes i dzisiaj opowiem wam, kim jest Niunia ze Scoobiego Doo i Brygady Detektywów. Jednak na wstępie chciałbym poprosić was o zostawienie łapeczki w górę pod tym filmikiem oraz komentarza o treści Niunia. A jeśli jesteś nowy, to zostaw suba. A teraz bez przedłużania zaczynajmy. Niunia była psem domowym Brada i Judy. Została też ona dziewczyną Scoobiego. Jej właściciele, czyli Brad i Judy, pracowali dla profesora Pereklesa i pana E. Po tym jak ona prawie zginęła, była w śpiączce, a jej ciało zostało zamieszkane przez członka rasy Anunnaki, składającej się z istot pozaziemskich. Niunia jest psem rasy Cocker Spaniel. Jest ona małym pieskiem o biszkoptowej maści. Jej uszy są puszyste, jak to przystało na psa tej rasy, a jej pyszczek jest jaśniejszy niż reszta jej ciała. Na uszach posiada dwie różowe kokardki, a na szyi ma małą czerwoną obrożę z dzwoneczkiem. Niunia zachowuje się jak zwykły pies w porównaniu do Scoobiego. Niunia bardzo lubiła się ze Scoobym i często się wzajemnie lizali, okazując sobie w ten sposób uczucia. Niunia szczekała, kiedy wyczuwała niebezpieczeństwo. Kiedy została opętana przez Anunnaki, mówiła troskliwym i mądrym tonem. Niunia jako Anunnaki prowadziła Scoobiego i dawała mu wskazówki, dzięki którym mógł ocalić świat. Gdy Brad i Judy rozmawiali ze swoim synem, Niunia weszła do salonu, gdzie Scooby-Doo zakochał się w niej od pierwszego wejrzenia. Niunia i Scooby zakumplowali się dosyć mocno i szybko i spędzali razem kilka chwil. Kiedy gang Scoobiego dowiedział się o prawdziwych zamiarach Brada i Judy, potajemnie wziął Niunię za ich plecami, a Niunia nie miała nic przeciwko. Niunia zamieszkała z Fredem i Daphne w posiadłości Daphne, a Scooby obiecał codziennie ją odwiedzać. Jednak w trakcie jednej z akcji z brygadą detektywów Niunia została ciężko ranna, spadając z helikoptera.
Niunia trafiła do szpitala i zapadła w śpiączkę, a Scooby często ją odwiedzał. Podczas jednej z jego wizyt monitor się wyłączył, sugerując, że Niunia nie żyje. Jednak nagle się obudziła i ostrzegła Scoobiego Doo, że Nibiru nadchodzi. Podczas kolejnej wizyty Scooby-Doo marzył o spokojnym pobycie sam na sam z Niunią, ale jego przyjemna fantazja zmieniła się w koszmar, ponieważ zostali oni zaatakowani przez roboty profesora Peryklesa. Następnie Niunia pojawiła się w śnie Scoobiego, gdzie ostrzegła go o tym, co ma się stać. Następnie szeryf Stone kazał wszystkim zabrać ludzi i ich ewakuować, łącznie z Niunią, która była w śpiączce. Amunaki, którzy opętali Niunię, ujawnili historię złej istoty. Podczas poprzedniego wydarzenia Nibiru, Amunaki zstąpili na ziemię, aby pomóc w rozwoju ludzkości. Jednak dla niektórych był to bunt i próba wykorzystania ludzi do własnych celów. Dobrzy Amunaki przerwali swoje próby i zamknęli zło w kryształowym sarkofagu. Jednak działania złej istoty w końcu doprowadziły do jej uwolnienia, a z każdą sekundą w świecie fizycznym rosła i stawała się potężniejsza. Dobre Amunaki oświadczyli, że jedyną nadzieją na przetrwanie świata jest Scooby-Doo i jego ekipa. Nagle Scooby-Doo otrzymał wizję od Niuni, która dalej była Amunaki. Ona powiedziała mu, że serce jaguara nigdy nie było włócznią oraz dała mu kolejną wskazówkę, która pomoże mu w dalszej przygodzie. Po pewnym czasie Scooby zrozumiał, że serce jaguara to moc przyjaźni i miłości. Natomiast Velma wpadła na to, jaki jest słaby punkt złej istoty. Po pokonaniu istoty zła, gang opuścił miasto i udał się na uniwersytet. Jak widać, Niunia dalej była opętana przez Amunaki. Niunia podziękowała Scoobiemu za to, co zrobił oraz dodała, że Scooby jest najodważniejszą istotą, jaka kiedykolwiek żyła.